Czemu wybrałeś Preludę?
Nie wiem. W przypadku.
<laughs>
To już druga moja preluda, wcześniej miałem też.
Ale piątkę?
No. Tylko 2.0.
No i... Aha, tą podstawową.
Podstawową 2.0 też była obniżona trochę. Ogólnie no co, no jedyna w Polsce na ten moment na powietrzu, nie? Na zawieszeniu pneumatycznym. No i chyba jedyna fioletowa.
I ile sianka to kosztowało?
To wszystko customowe, także niedużo. Wbrew pozorom, jak się to ludziom wydaje, że to kosztuje nie wiadomo ile pieniędzy, wiadomo, część miałem od znajomych rzeczy, coś tam trzeba było dokupić, ale to kwestia mi wyszło, nie wiem, 1500?
Aha. Serio? Ja pierdzielę.
Całe wahacze, poduszki nie wchodzą, są miechy kabinowe ze SCANII.
Aha.
Miechy kabinowe ze SCANII, tak widzicie, znajomy mi dotoczył okucia, także wszystko jest.
A skąd? Co tu jest jeszcze mi powiedz pod machą?
Tu jest H22A, głowica z ATR-a, rzekomo 200 koni.
A to tak już kupiłeś?
2, 2, tak.
Aha. I dobrze to podaje?
No to, no, powiem ci tak, no po przesiadce z 2.0 to jest różnica, nie?
No na pewno.
Jest różnica, fajnie VTEC, chyba 5200 się VTEC odpala. Czuć go, fajnie słychać w ogóle, nie?
Dajcie oczywiście znać w komentarzu, czy chcielibyście się dowiedzieć więcej o tej, moim zdaniem, mega ciekawej preli. Zachęcam Was też do zasubskrybowania tego kanału i sprawdzenia innych filmów z równie ciekawymi furkami. A jak ktoś jest zainteresowany tematem preludy, to zapraszam do oglądania filmów ze zmaganiami z moją pralką. Pozdrawiam Was, ludzie w internecie. Oglądajcie, to jest kanał Zagruzowani.